Jestem z Pucka i z okolic dumny w kontekście współpracy organizacji pozarządowych, a zwłaszcza Puckiego Hospicjum, które zdaje się być jedną z największych organizacji na tym terenie. I ta współpraca między nami a samorządami uważam, że przebiega modelowo. Nie wiem, czy to przedstawiciele Pucka potwierdzą, ale myślę, że tak, prawda, że przebiega modelowo ta nasza współpraca między samorządami a organizacjami pozarządowymi. Pozarządowymi. Trochę wymusiłem ten, trochę wymusiłem ten ukłon. Bardzo Państwu dziękuję. Może Państwo wiecie, że taki już los, że ja też się trochę zmagam z chorobą i widzę to z dwóch stron. I to jest, daje mi większą wrażliwość, mam nadzieję, i większą taką umiejętność patrzenia i ze strony szefa organizacji pozarządowej, i ze strony pacjenta, dosłownie. Bardzo Państwu dziękuję i proszę o wsparcie.
Dziękujemy księdzu, sił życzymy, sił, zdrowia będziemy na pewno. Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, były doświadczenia gdańskie, teraz czas na doświadczenia gdyńskie, sopockie. Także będzie okazja, żeby posłuchać pana wójta gminy Czarna Dąbrówka, ale zanim to nastąpi, trochę tych sopockich doświadczeń. Panie i panowie, przed Państwem pani Joanna Cichocka-Gula, wiceprezydent Sopotu. Witam panią prezydent. Wielkie brawa. I oddaję oczywiście głos.
Chciałabym się wytłumaczyć jak pani wiceprezydent Gdańska.
Sopotu, przepraszam.
Nie, ja chciałam się wytłumaczyć jak pani wiceprezydent Gdańska, ponieważ miał tu być mój szef, ale mamy burzliwą Radę Miasta też. Bardziej konkretnie chciałam, bo jak rozumiem, do tej pory Państwo bardzo dużo mówili o ustawie, o procesie dochodzenia do uchwalenia tej ustawy, o zmianach w ustawie, o współpracy. A ja, ponieważ jestem praktykiem, ponieważ zajmuję się takimi dziedzinami życia miasta jak edukacja, kultura, sprawy społeczne, to mam na, na co dzień bardzo dużo do czynienia z organizacjami pozarządowymi na wszystkich tych polach. I wydaje mi się, że ustawa, jak tak sobie myślałam o tej ustawie, to ona <clears throat> została stworzona dla Sopotu. Czy w tym sensie, że tak obywatelskiego miasta jak Sopot nie, chyba nie, nie znam. Znaczy, przepraszam, nie chcę obrażać innych, ale aktywność obywateli w Sopocie jest ogromna i ustawa w pewnym sensie odpowiedziała na zapotrzebowanie. O, ja nie mam żadnego tutaj tego, także będę czytać, jeśli Państwo pozwolą, bo coś sobie przygotowałam, tak w skrócie, żeby się nie pogubić. I Państwo wiedzą, że Sopot jest miastem niedużym, liczy sobie niespełna trzydzieści osiem tysięcy mieszkańców. Tymczasem w Sopocie działa mm, trzysta dwadzieścia pięć organizacji pozarządowych, z czego sto sześćdziesiąt czynnie współpracuje z samorządem. Ja myślę, że to jest już taki przejaw Odpowiedź na to, czy działalność organizacji, czy ta ustawa była potrzebna. Myślę, że w kontekście Sopotu była bardzo potrzebna. Bardzo wiele organizacji, które miały swoje siedziby w innych miastach, się przerejestrowało, z tego co wiem, co budzi niepokój naszych radnych, ponieważ dopytują, czy nas nie będzie to za dużo kosztowało, a my tłumaczymy, że pomoc może polegać wyłącznie, nie wyłącznie na finansowaniu przedsięwzięć, ale również na doradztwie i na innym sposobie współpracy. Tutaj jak rozmawialiśmy w międzyczasie z Andrzejem Kowalczysem, to rzeczywiście należałoby zacząć od odpowiedzenia, skąd się bierze ten dobry klimat. On się bierze stąd, że powstało wiele takich, um, takich miejsc, jak na przykład Centrum Wolontariatu, które przejęły i wzięły na siebie tę bardzo no, szeroką jakby domenę działalności związanej z organizacjami pozarządowymi, z funkcjonowaniem tych organizacji, ale też jest Centrum Organizacji Pozarządowych dosyć mocne i wiem, że przyjeżdżają też przedstawiciele organizacji z innych miejsc, żeby się radzić, bo taki jest, taki jest cel działania tego centrum. Właściwie ta ustawa, jeśli chodzi o pola jej zainteresowania, to jest w Sopocie realizowana na, na większości z tych pól i dotyczy zarówno spraw edukacji, kultury, spraw społecznych, zdrowia. Jest tu zresztą wielu przedstawicieli organizacji z Sopotu i myślę, że to potwierdzą, że my jesteśmy trochę, tak mi się wydaje, czasami na innym etapie. Znaczy pomyślałam o wystąpieniu pani wiceprezydent Gdańska, rzeczywiście kluczowy jest dialog. To znaczy dialog i wzajemne zrozumienie, czego od siebie oczekujemy. Myślę, że taki etap dochodzenia do konsensusu i powiedzenia sobie jasno, co jest, na czym nam zależy i jak powinniśmy współpracować, mamy w pewnym sensie za sobą. To znaczy jasno wiemy, na czym nam zależy. Zależy nam na tym, żeby delegować te zadania, których gmina nie jest w stanie wykonać i te, na których nam najbardziej zależy i które uzupełniają nasze potrzeby. Ale to w pewnym momencie stało się i do tej pory jest dyskutowane, ponieważ wiele organizacji po latach funkcjonowania uznało, że samorząd finansuje ich działalność. To znaczy tak to odczytuję. Rozumieją to też tak radni, którzy uchwalają budżet i pojawiają się pytania o, <clears throat> o, o to, na jakiej podstawie na przykład w konkursach grantowych wybieramy te czy inne podmioty. I zadaniowość, myślę, że mówienie o zadaniu, w tej chwili ja to tak widzę, jest rzeczą podstawową. Mówienie o zadaniu i uzasadnianie, <clears throat> przepraszam, uzasadnianie, dlaczego te właśnie zadania są dla nas ważne. Ponieważ wszystkie te dziedziny są mi bliskie, ale najbliższa jest kultura, to od niej zacznę. To jest też budowanie pewnych modeli współpracy, działanie na rzecz, to znaczy na rzecz projektu albo przedsięwzięcia. I to polega na tym, że Urząd, jego wydziały, czyli urzędnicy przez, poprzez instytucje miejskie współpracują z organizacjami pozarządowymi w budowaniu pewnego, pewnego zdarzenia, w budowaniu wydarzenia, w budowaniu e, pewnego programu. I, I w tej chwili tu nie ma w ogóle dyskusji o tym, kto, czy, czy my oddajemy całkowicie zadanie do wykonania organizacji. My dążymy do tego, żeby poza tym, że organizacje się specjalizują w pewnych dziedzinach i te rzeczy robią, żeby próbować łączyć te działania, żeby spotykać ze sobą organizacje, żeby one między sobą mogły rozmawiać, bo często zadania się powtarzają. Państwo wiedzą, przy takiej ilości organizacji pozarządowych zadania się powtarzają. Więc myślę, że powinno być tak, że zadania się dyskutuje, że dochodzi się do konsensusów dla dobra sprawy. I to w różnych modelach, na różnych poziomach w tej chwili w Sopocie realizujemy. Myślę, że to się udaje, że nikt nie czuje się w jakimś sensie poszkodowany albo pokrzywdzony, że organizacja pozarządowa jest pełnym partnerem w budowaniu projektu i stąd łatwiej nam też finansować te zadania, bo część środków idzie e, oczywiście z budżetu miasta na zadanie, ale część jest delegowana do, do tej organizacji, która nas w tym zadaniu wspomaga. W związku z tym to, to jest jakby, myślę, główne. Jeśli chodzi o, o sens, o sens budowania takiego społeczeństwa obywatelskiego, W I A, ustawa czy organizacje, to też o tym nie dyskutujemy, bo to jest rzecz absolutnie podstawowa i myślę, że Sopot jest też miejscem takich przykładów jak no, konsultacje społeczne, to Państwo wiedzą, ale budżetów obywatelskich, które to miasto uchwaliło chyba jako pierwsze w Polsce. Teraz kolejny budżet uchwalamy, ale też takich inicjatyw nieformalnych. Inicjatyw, z którymi obywatele po prostu się zbierają i, i, i mają ideę, i mają pomysł i nie muszą być zrzeszeni w organizacji, nie mogą, nie muszą być członkami jakiegoś, jakiegoś, jakiejś formalnej grupy. I, i, i też obserwuję, że po prostu ilość inicjatyw nieformalnych jest ogromna na wszystkich polach. Żeby podać jakieś konkretne przykłady naszych działań w dziedzinie polityki społecznej, to chciałam powiedzieć, że są organizacje, które zajmują się takimi, um, takimi działaniami, które wynikają też ze specyfiki miasta. Jak Państwo wiedzą, Sopot jest miastem o e, bardzo dużej ilości osób starszych. Ta polityka senioralna jest bardzo silna i musi być silna i w tym nas niezwykle wspierają organizacje pozarządowe. Współpracują na przykład z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej. To są też budowane, budowane wspólnie projekty i tu się pojawiła uwaga ze strony Miejskiego Ośrodka jako praktyka w tych działaniach, że być może mankamentem ustawy jest to, że te nasze plany opiewają na rok, tak? Często projekty, w jakich uczestniczą te organizacje i, i nasze instytucje działające w dziedzinie polityki społecznej, są programami, które są też związane ze środkami unijnymi i byłoby dobrze dla budowania pewnych Strategii, żeby można było współfinansować organizacje w, w, w okresach dłuższych niż roczny, bo to mogłoby pozwolić na rozwijanie pewnych programów. Sopot jest też miastem, w cudzysłowie rozrywki, w związku z tym latem odwiedza nas bardzo dużo ludzi. To powoduje bardzo różne konsekwencje dla, dla mieszkańców i dla jakby miasta, dla struktury miasta. W związku z tym pojawiają się takie naturalne potrzeby jak, jak to, żeby, żeby czuwać nad tym, co się dzieje na przykład w klubach sopockich. Są takie programy, które służą, party, walking i inne, które służą temu, żeby członkowie organizacji Czyste Dźwięki mogli monitorować, ale też w sensie takim pozytywnym, to, co się dzieje na ulicach Sopotu latem. Ilu spotykają ludzi bezdomnych, którzy się zjeżdżają do Sopotu latem z całej Polski, jak można im pomóc, jak można, uczestnicząc w takich spotkaniach z właścicielami klubów i będąc na różnych imprezach w tych klubach, monitorować to, co się dzieje z młodzieżą, to znaczy czy, czy pojawiają się narkotyki, czy pojawia się alkohol, wiadomo, że się pojawia, ale czy ta młodzież to jest ta młodzież, która powinna tam być. Te, ci ludzie z organizacji wypełniają niezwykle ważne zadanie i są e, niezwykle ważnym elementem e, jakby zapewnienia bezpieczeństwa, ale też takiego, no, takiej, takiej, takiej czystości, czystości dźwięku w Sopocie. Ja myślę, że to są, ja myślę, że to są dwie dominujące rzeczy, kiedy mówimy o, o tej ustawie, a mianowicie po pierwsze to, to żebyśmy wreszcie, żebyśmy zrozumieli, że, że jesteśmy w związku symbiotycznym, to znaczy, że samorząd i organizacje nie działają w próżni, że nie działają same dla siebie, to wszyscy wiedzą, ale że ten etap powinniśmy chyba już mieć za sobą. To znaczy, że naszym celem powinno być to, żeby przejść do, do, do kolejnego etapu, żeby uznać, że tu nie ma dyskusji, że, że naszym celem powinno być budowanie nowych koalicji na rzecz spraw ważnych. Bo myślę, że zamykanie się też w pewnych gettach, obszarach jakoś nas od siebie odsuwa, a robienie działań wspólnych oczywiście musi być dobra wola z obu stron. Ja wierzę w dobrą wolę organizacji samorządowych, nie zawsze wierzę w dobrą wolę urzędników. Powiem to zupełnie szczerze i sama będę się biła w piersi, znaczy nie mówię, że ja tak robię, ale myślę, że tak się zdarza. I, i to dotyczy wszystkich możliwych dziedzin życia i funkcjonowania tej ustawy na wszystkich możliwych polach. Także ja bym raczej miała apel do urzędników, żeby w sposób bardziej elastyczny podchodzili do współpracy z organizacjami, żeby chcieli ich słuchać. Ja uważam, że wsłuchiwanie się w głos organizacji jest niezwykle istotne. Co za tym idzie, jest rzeczą kolejną, ale przede wszystkim należy zacząć ze sobą rozmawiać, jeżeli się nie rozmawia, bo rozumiem, że się też rozmawia. Sopot jest mały, jak mówiłam, także rozmowa jest ułatwiona. My się często spotykamy w różnych mniejszych lub większych gremiach z organizacjami Teraz jesteśmy na etapie też budowania prognozy, tak jak Gdańsk i wiele innych miast na najbliższe lata i oczywiście poza konsultacjami z grupami związanymi z, z dziecinami, poza konsultacjami z mieszkańcami, konsultujemy również te sprawy z organizacjami pozarządowymi. A to są rzeczy, że tak powiem, obligatoryjne. Natomiast dla mnie najważniejsza jest taka zwyczajnie ludzka więź, porozumienie na poziomie, na poziomie wspólne, wspólnego celu. I chciałam powiedzieć, że, że to, co się dzieje w Sopocie w sensie ilości tych organizacji i tego, jak są aktywne, mnie uwzniośla, dlatego że ja zawsze mogę liczyć na to, że jeżeli wydarza się coś takiego jak duże przedsięwzięcie artystyczne, na przykład duży festiwal, i ja wiem, że ja mogę mieć dużo pieniędzy na ten festiwal albo mniej pieniędzy, ale że bez organizacji sobie nie poradzę, bo po prostu nie ma takiej, takich ludzi w jednej czy drugiej instytucji, którzy są w stanie wykonać to, co jest w stanie wykonać organizacja pozarządowa, bo jest bardziej elastyczna, bo ma zupełnie inne podejście do tematu, bo ma bardzo szerokie kontakty, których my możemy nie mieć. Także myślę, że, że to, jest to, to jest to, co ja chciałam powiedzieć o Sopocie. To jest po prostu budowanie koalicji na rzecz spraw ważnych i to jakby jest dominujące. Nie będę przytaczać jeszcze faktów, jakichś tam cyfr i liczb, bo chyba to jest mniej, mniej w tym momencie istotne. Myślę, że to się powinno dokonać na takim poziomie mentalnym. I bardzo proszę wszystkich urzędników i siebie również o to proszę, żebyśmy byli bardziej wyrozumiali dla organizacji pozarządowych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani prezydent. Teraz zaproszę wiceprezydenta Gdyni, pana Michała Gucia. Tylko zanim jednak poproszę o zabranie głosu, to tylko powiem, drodzy państwo, że pan prezydent będzie mówił o tej